I kochani, podczas gdy kapusta na kimchi przebywa w solance, jest godzinka i można wtedy w tym czasie zrobić gołąbeczki z kiszonych liści buraka. Te liście ukisiłam, włożyłam do zalewy prawie tak jak ogóreczki ponad tydzień temu i one już dzisiaj pięknie pachną i są takie wiotkie. Ukisiłam je w zalewie, na każdy litr zalewy czubata łyżka soli, łyżeczka cukru i oczywiście tak jak do ogórków kiszonych kilka ziaren gorczycy, troszeczkę chrzanu, liść laurowy, ziele angielskie oraz gorczyca i czosnek, tak? No i teraz, a i mam jeszcze ten farsz z kiszonej, z kapusty czerwonej, z kaszą. Sam farsz już sobie przygotowałam też wcześniej, on jest wyrazisty, wspaniały w smaku. I ja te gołąbki ugotuję w bulionie warzywnym, w tadżinie, bo akurat wszystko inne mam zajęte, w czym mogłabym zrobić te gołąbki. Tadżin to jest taki garnek, on jest z kuchni marokańskiej. Jest to właśnie taki gliniany garnek emaliowany, czy jak to, nie wiem, czy to się emalia nazywa, to co to pokrywa, że jest taka lśniąca. W każdym bądź razie gliniany, który ma taką czapkę, jak czapkę ma nieraz Mikołaj, czy... No, Mikołaj może mieć taką czapkę. Dzięki kształtowi tej pokrywki i całego tego garnka mamy tutaj cyrkulację powietrza, cyrkulację pary wodnej i tych wszystkich zapachów i potrawy wychodzą w tadżynie wyśmienite, zarówno jeżeli chodzi o warzywa, jak i ryby, mięsa. Mięsa to akurat na słowo mogę powiedzieć, bo my mięsa nie jemy, to tak do końca też tego nie próbowaliśmy. No ale teraz przejdźmy do naszych liści.
Rozwijamy listki. I tak jak robilibyśmy normalnie gołąbki, tak zaraz pozawijamy farsz w liście. Oczywiście mój mąż na pewno chce spróbować. Chcesz spróbować? Dobrze. Ja też spróbuję, czy to już jest ukiszone. Pyszne. Same te liście, słuchajcie, są wyśmienitym dodatkiem na przykład do dań, albo można je jeść po prostu zamiast jakiejś sałatki, zamiast surówki. Naprawdę są przewspaniałe. No i teraz nas czeka taka, powiedziałabym, dosyć precyzyjna robota, bo trzeba te liście porozdzielać. O, i zobaczcie, zrobić taki malutki gołąbeczek.
Albo z dwóch liści zrobić.
Można też z dwóch, bo zwykle właśnie łączymy te liście, prawda? No na razie zróbmy sobie tak. Jak sobie właśnie i po prostu zawijamy te takie gołąbki, to się inaczej nazywa, z liści winogron, one są właśnie takie malutkie. Takie na jeden raz. Tam w tamtych przepisach jest w zasadzie dużo właśnie takich potraw, które są potrawami mikro. I pamiętam, że jak kiedyś właśnie lubiłam czytać książki takiego z kolei japońskiego pisarza Harukiego Murakamiego, piękne książki pisze, to zawsze oprócz tej akcji, która się w tych książkach działa, a zawsze była to bardzo pasjonująca jakaś opowieść, to on szczegółowo opisywał, co on je, czyli co bohater je. Czyli na przykład gdzieś był, coś robił, prawda, jakieś ważne sprawy miał do zrobienia i potem pisał: i szedłem do domu i po drodze kupiłem to i to i to, a potem zrobiłem sobie to i to. I był opis, jak on to kroił wszystko. I dla mnie to było wtedy nieprawdopodobne, że po prostu tyle czasu można poświęcać na przygotowanie jedzenia. Właśnie jeżeli chodzi o to krojenie.
To może być. To już jest pyszne, słuchajcie, to w ogóle nic nie wymaga podgrzania, jeżeli ktoś chce na ciepło, ale można to jeść po prostu również na zimno. Ale ja podgrzeję. Będziemy mieć na dzisiaj obiad. To naprawdę nie wymaga już żadnego sosu. Żadnego. Dlatego najlepiej jest to po prostu odgrzać. Albo na masełku chwileczkę, żeby było ciepłe, albo w bulionie warzywnym. No, akurat godzina mi pewnie na tym zejdzie. I kochani, mamy przygotowane te mini gołąbeczki. Tyle, ile nam wystarczyło farszu. Natomiast tu jeszcze są te wspaniałe liście, które zapewne zjemy same. Są naprawdę wyśmienite. Zalewa przepyszna. To naprawdę nie wymaga żadnego sosu. Jeżeli ktoś lubi sos, no to po prostu niech sobie zrobi sos, czy tam na przykład jakiś pomidorowy, który pasowałby do kapusty i do kaszy mazurskiej, bo farsz mamy właśnie z takiej dobrze doprawionej kaszy mazurskiej i kapusty czerwonej. Czyli jak to odgrzać teraz? Możemy rozpuścić na patelni masełko i to podgrzać. Możemy w garnku wlać, tak postępować w zasadzie jak z gołąbkami. Możemy wlać trochę bulionu i dosłownie w bulionie to podgrzać, albo w tej wodzie, w tej zalewie z kiszenia, ale mi jest szkoda nawet tych liści, bo są takie pyszne, rozłożyć na dnie tadżinu. To się nie powinno przypalić, bo przecież chwilę będziemy to podgrzewać. No i teraz przekładam wszystkie gołąbeczki. Nie zalewamy tego, ja tego nie będę zalewać tak, żeby wszystkie gołąbki były przykryte bulionem, tylko tak na samo dno, bo zależy mi, żeby się to po prostu ogrzało. Choć wiecie, że te gołąbki są dobre nawet na zimno. Ale oczywiście wszystko jak kto lubi. Ja akurat lubię, jak jest tego typu potrawa ciepła. Ja to wyniosłam ze swojego domu rodzinnego, że ciepły posiłek, czyli tak zwany obiad, musi być codziennie. Jak nie ma, to się nie liczy. To tak jakby się nic nie zjadło. No i słuchajcie, odrobina bulionu.
O, odrobinka bulionu na samo dno po prostu. To muszę się przycisnąć. I będziemy musieli troszeczkę poczekać, ponieważ tadżin nie jest dostosowany do akurat takiej kuchenki, jaką my mamy, więc musi być w podstawce. I tadżin też się jako garnek dosyć długo rozgrzewa, ale potem już bardzo dobrze trzyma ciepło. I kochani, gołąbeczki się odgrzały. I teraz wystarczy je przełożyć na talerz i po prostu zjeść. Myślę, że to jest wspaniała potrawa, jeżeli chcemy na przykład zaskoczyć naszych znajomych albo rodzinę jakimś właśnie taką na wpół orientalną potrawą, no bo generalnie takie gołąbki robi się z liści, zawija się w liście winogron, w kiszone liście winogron, ale z buraków są po prostu przepyszne. Więc róbcie, próbujcie i jesteśmy ciekawi, jak będzie smakować.